Także witam tutaj wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj talerzuję ściernisko po rzepaku. Tak jak widzicie, nie robię zbyt głęboko, tak jak się należy, naokoło plus minus pięć centymetrów. Dlaczego naokoło? Tak powiedziawszy, no bo się nie da dokładnie równo pola zrobić, gdyż tak, tu mamy koleinę, kombajn jechał, się zapadał, jest głębiej, tak? Tam, gdzie kombajn nie, robi, nie jechał oponą, mamy wyżej, czyli tak, w jednym miejscu może iść na siedem centymetrów, w drugim na dwa centymetry, ale tak mniej więcej trzeba by pośrodkować, żeby było w sam raz. Dlaczego tak jest? Dlaczego tak się robi płytko ściernisko po rzepaku? No po to, żeby nasiona, które się obsypały z, podczas koszenia, przed koszeniem, nie wiem, czy grad wybił, czy cokolwiek innego, miały szansę skiełkować, żeby to wzeszło i później, nie wiem, zaorując to, orząc to, yy, talerzując ponownie. O kurde. Aż się rozgadałem, no. Nie, to tylko chwilę przyjechałem. No i te ściernisko teraz sobie rozsunąłem i trudno. No zdarza się tak czasami. Widzicie, trzeba się skupiać na robocie. Yy, o co chodzi? No chodzi o to, żeby te nasiona, które zostały wysypane przez kombajn, miały szansę skiełkować i żeby później nam nie zachwaszczały przy kolejnych uprawach. Nie, ja muszę to... Muszę coś z tym zrobić, bo to tak być nie może. Taka kubka resztek pożniwnych. No nie bardzo to rozciągnę. Kultywatorem to tak, nie? Dobra, trudno. Jest jak jest. Będę trochę wolniej jechał. No i wracając do tematu, tak jak mówię, bo ściernisko nie musi być, niekoniecznie musi być ładnie zrobione, że e, tak e, jak po zaoraniu pola. Niekiedy mogą nawet te łodygi roślin jeszcze sterczeć, bo jak trafi źle pod talerz, no to może być później i tak, że ono zostanie. Ale to mówię, to nie o to chodzi, te korzenie tu i tak są zgnite przez wodę, także one nawet nie ciągną wody. A jeżeli mówi się, żeby zrobić ściernisko, żeby przerwać parowanie, tak w zasadzie w tym roku te nawet jest wskazane, żeby to parowało, bo tyle wody to co leje ostatnio, to nie wiem, nadrabia tam te dwa poprzednie lata. Jak była susza, tak teraz nie ma co mówić o żadnej suszy. Na razie czekam, znaczy na razie zrobię tu ściernisko w ten sposób, że poczekam, aż wykiełkują te nasiona, które są. Po czym y, mam tu w planie rozsypać trochę wapna i dopiero później głębsze talerzowanie, orka. I na tej działce planuję posiać y, jęczmień ozimy. Słuchajcie, mówię wam, przy rzepaku to naprawdę jakoś tak jest. Ostatnie lata pokazują, że ten rzepak nie chce sypać dużo. Wszystko na przekór niemu idzie. I po prostu pierwszego roku jak posiałem w dwa tysiące szesnastym roku, to bez większych nakładów mi sypał trzy i pół tony z hektara na tej działce przykładowo. Na drugiej, tam gdzie teraz trzy dwieście prawie, no to też było trzy i pół, czy tam trzy dwieście tam było tak samo. Nie, w tamtym roku, cztery lata temu też było tam około trzy dwieście, tu trzy i pół, ale nie ponosiłem na takich aż nakładów dużych. Mniejsze nawożenie, było mniej azotu, a mimo to sypało to. No a ostatnio jakoś tak się sieje te rzepaki, jak średnia wychodzi dwie i pół tony z hektara, to jest ok. No i tak się zastanawiam, czy ten rzepak jest sens siać na tych glebach moich. I po prostu, no nie wiem, no jeszcze w tym roku co będzie, no posieję te trzy hektary rzepaku. Mam taką fajną działkę po łubinie, mimo piątej klasy. To jakoś tam się pod wpływem wapnowania, które to robiłem praktycznie co roku, no działka powoli wychodzi z zakwaszenia i tak dalej, i tak dalej. No i spróbujemy rzepak. Jeżeli będzie mokry rok, a nie wiemy jaki będzie, no to też można uzyskać ładny plon. Na tej działce akurat miałem rzepak trzy lata temu i tam było w granicach trzech ton z hektara. No ale to mówię, to słaba działka, także znowu bym celował tam w plon trzy tony z hektara, bo nie ma sensu więcej. Bo tam no nie da się więcej, no bo to jest taki no, typowa piątka. Tu na przykład celowałem cztery tony, a sypnęło półtora, ale no to nawet złożyło się na to wiele, wiele innych mnóstwo czynników. Tutaj nie mamy piachu, tu mamy naprawdę bardzo fajną ziemię, która niestety to nie dała w tym roku plonu, bo wiele czynników na to wpłynęło. Niektórych, niektórych mogę się tylko podejrzewać, a niektórych nawet nie wiem. O, zobaczcie, tutaj akurat jadę tak jakoś, że pomiędzy kołami nie chcę brać. No taki fragment był, już bierze, nie? Bo to nie jest aż tak równo.
Ale to nic. Wracając do tematu, mówię, ta działka jest bardzo fajna, nawet zasobna, nie zakwaszona, chociaż tam troszeczkę wapna trzeba dać. P H jest sześć i trzy, no to tam sypnę takie dwie tony tutaj tego luzem sypanego i na razie wystarczy. Takie na podtrzymanie P H będzie. I tyle. Planuję jeszcze tutaj na tę działkę zastosować obornik, takie trzy rozrzutniki zamówiłem po dziesięć ton każdy, no to takie wyjdzie trzydzieści, może dwie tony na hektar. To tak w sam raz będzie. Myślę, że raz na cztery lata ten obornik trzeba na jakąś działkę, na każdą działkę dać. Jeżeli mam możliwość, w okolicy są hodowcy, którzy sprzedają ten obornik, to będę chyba to stosował, bo zauważyłem, że tam gdzie się obornik stosowało wcześniej, czy tam nawet jak gdzieś tam gdzieś od kur wywiozłem yy, tego ptasiego pomiotu, gnoju, nie wiem, jak zwał, tak zwał, bo różne są nazwy. W zależności od tego, czy tam jest słoma, czy nie ma. No i generalnie jest różnica, tak? Nawet na piachu sypnie się, powiedzmy, znaczy wrzuci się tego gnoju, przejechało się taki paseczek, ja wiosną zauważyłem, yy, znaczy wiosną, wiosną rozrzuciłem yy, od kur, tak jak mówię, tego, no, nie za, za późno zacząłem. No to tam, gdzie tego gnoju dałem, no to paseczek taki ładnych dyń był, a obok taka trochę mizernota, nie? No to już dało mi to do myślenia i no mówię wam, jak jest szansa wziąć obornik gdzieś, nie zastanawiajcie się i bierzcie. W to miejsce lepiej dać tego gnoju, a odpuścić na przykład sobie sypanie jakiegoś N P K. Azotu to tam nie radziłbym odpuszczać, no ale na N P K mówię, no przecież w oborniku też wszystkie te fosfor i potas, te wszystkie makroskładniki też są. I taki tu będzie plan, że prawdopodobnie zastosuję tu obornik i nie będę stosował żadnego N P K. Yy, dlatego też, że na rzepak, jak tutaj sypałem, to i wiosną sypałem superfosfat, sól potasowa. Tyle nawozu tutaj dostało tego P K, że to nawet nie zostało wykorzystane. Nie ma tego potencjału tutaj, nie było tego wykorzystanego. Więc w ten sposób będę szukał tutaj oszczędności na tej działce. Na drugiej działce, bo dzisiaj też pojadę tam talerzować, już raczej nie będę nagrywać, bo no co, to samo ściernisko. Teraz tak się zastanawiam, jaki jęczmień ozimy wybrać, ale chyba będę się sugerował, nie wiem, tym co w okolicy tutaj sieją, jak planuję, trzeba popytać, popatrzeć, co u sąsiadów się sprawdza, a co nie. Pierwszy raz będę siał jęczmień ozimy. I w ogóle to tak jak wspominałem, mam taką drugą działkę, gdzie będę robił eksperyment żyto jęczmień ozimy, to tam będzie swoją drogą posiany jęczmień, ale tu też będzie siany jęczmień ozimy. Będę nastawiał się trochę bardziej ku temu zbożu.
Pole jest tutaj zbyt wąskie, żeby się bawić tu w jeżdżenie bez rewersu. Można sobie nawet w ten sposób zrobić, od, od razu poprzeczkę. Teraz jest ranek, środa, dwudziestego dziewiątego lipca. Ja teraz nie mam nic do koszenia, bo nie mam zbóż ozimych, ale ci, co mają zboża ozime, to naprawdę, zobaczcie, o tu po sąsiedzku zboże się wyłożyło. To jest pszenżyto, nie? Po lewej jest pszenica, więc tu mówię, ziemia jest naprawdę dobra, więc jęczmień ozimy nie ma co można próbować siać. No i mówię, nie mam zboża ozimego w tym momencie, to sobie na luzaku robię prace pożniwne. Nie spieszyłem się z tym, żeby tutaj się dorwać, no to po, po wykoszeniu tego zboża chyba z półtora tygodnia, czyli już w tę porę po tych deszczach trochę nasion skiełkowało, ale te, co nie skiełkowały, to jeszcze będą miały szansę skiełkować. No i co tu dużo więcej mówić. John Deere się fajnie sprawuje. Eee, maszynek żadnych na testy nie dostanę. Nie ma, nie ma wersji beta testowych. Mhm. No gdzieś to słoma, resztki pożniwne wejdą w te skrobaki na tym wale i czasami się to potrafi przypchać. Co do pługa, właśnie, bo ktoś się może zaraz zastanawiać, co z pługiem, nie masz żadnego pługa do John Deere'a, czym ty będziesz orał w tym roku? Chciałem zgłosić się do firmy Agrolift, mówię, słuchajcie, kupię pług, kupię pług czteroskibowy, ten jeden, ten bez, bez obrotu. A okazuje się, że tam na firmie taki mają zapierdziel, że od ręki nie, nie są w stanie nic zrobić. Tam zamówienia słyszałem, że są tak już realizowane na zapas, że znaczy długo się czeka na jakieś zamówione maszyny.
Więc nie ma szans, no nie ma szans w tym roku na pług z Agroliftu. Druga kwestia, pług Kvernelanda. Też nie ma szans. Był pomysł, żeby spróbować, czy będzie sobie radził mój M C z pługiem czteroskibowym, bo jednak tutaj zapas mocy był trochę. Ale niestety też się nie udało, nie ma firma ochoty w ten sposób współpracować. No to trudno, nie? Fajnie się udało w tamtym roku z tym pługiem trzyskibowym, też jestem zadowolony z tego. E, mimo tego, że tylko na jeden sezon, ba, to i tak bardzo dużo, nie? Bo użytkownikowi, rolnikowi, który nie nagrywa, dostać pług na cały sezon, no to to rzadka sprawa jeszcze takiej jakościowo maszyny, nie? Bo tam może jakiejś firmy krzak to można im bez problemu dostać. Tak mi się wydaje, nie wiem, może jestem też w błędzie. I teraz naprawdę jestem w takiej kropce, że chyba jestem zmuszony do tego, żeby kupić pług używany. Początkowo tak się zastanawiałem, żeby kupić byle jaki tam pług, nawet nieobrotowy, w jakiejś Unii może, może coś tam, może jeszcze jakieś nie wiadomo inne wymysły, może Kvernelanda jakiegoś używanego, też nieobrotowego. Ale z drugiej strony się zastanawiam, po co to żałować, jeżeli ma być to maszyna na dłuższy czas, nawet jak i trzy lata ma robić, to nie jest mało, nie? No to przez trzy lata mam się wnerwiać jakimś głupim pługiem, że będzie mi źle orał albo coś. No to chyba lepiej od razu sobie kupić coś porządniejszego, używanego, a później w późniejszym terminie, jeżeli będę chciał kiedyś nawet i sprzedać, no to po prostu sprzedam i tyle, nie? Więc e, myślę, że jakiegoś obrotowego Lemkena, może Kvernelanda, po prostu zaczynam się orientować i szukać i takiego będę celował. Nie wiem tylko, czy będzie dobrym pługiem pług czteroskibowy czy trzyskibowy. Niektórzy mogą doradzić, że trzyskibowy z bardzo dużymi odkładniami, coś na rodzaj tego, co miałem i będzie idealnie. Tak, tylko wiecie co, on był troszeczkę przymały, tak jak ja orałem nim, to wychodziło tam spalanie pomiędzy siedemnaście a dwadzieścia litrów na hektar, gdzie jeżeli bym miał szerzej, to myślę, że bym zszedł do piętnastu albo i mniej. No ale dobra, no mówię, takie miałem porównanie. I teraz chyba, nie wiem, wezmę od kogoś, pożyczę z sąsiadów, jeżeli ktoś będzie w stanie, jakiś pług czteroskibowy, obojętnie jaki, taki, żeby był troszeczkę większy i przetestuję sobie na jednej działce, na drugiej, na trzeciej, żeby wiedzieć, yy, czy będzie mniejsze spalanie, jak efektywność, jak będzie sobie ciągnik z tym radził.
I wtedy podejmę decyzję, jaki pług zakupię. No i wtedy zacznę jeździć po jakichś takich miejscach, gdzie sprzedają używane maszyny. Nieraz jak do Warszawy jeździłem, to mijałem taką miejscowość jak Zbuczyn. Tam przy drodze głównej do Warszawy to tego pełno stoi. Może gdzieś się tam udam, do Białej Podlaskiej. Gdzieś też tam są miejscowości takie poboczne, gdzie są takie maszyny używane. I tam się rozejrzę. Na nowy na razie nie chcę inwestować. Nowe maszyny to tylko na proch można się bawić, brać. No. Tak uważam. No, ktoś powie, no tak, kupił se limuzynę, a ciąga jakieś byle gówno za sobą, nie? Nieważne co. No ale słuchajcie, co jak co, ciągnik jest najważniejszy. A to co z tyłu, to takie już tylko aby robiło. Dla mnie komfortu z tyłu to nie musi być. Ważne, żeby robotę robiło. Kupiłem sobie ciągnik, mam komfortowy, nowy i mam spokój na razie z awariami. Chociaż tak, tak, zaraz się będzie psuło, zobaczysz, nie pozbierasz się z naprawami i tak dalej, i tak dalej. To takie wieczne gadanie zawsze było, jest i będzie. Ale ja tam wiem swoje. I tyle. Co do trzy P K, zaraz się będziecie pytać, co tam, co tam, jak tam. Mówiłem już w poprzednim, w jednym z poprzednich filmów i teraz wam mówię, na razie nic nie robię, postawiłem go w garażu, stoi, czeka. Jak mi się zechce, to go zrobię, jak nie, to nie. Nawozy zamierzam rozsiewać John Deere'em. Przedsiewnie to nie ma znaczenia, czy szerokie koła, czy, czy wąskie. Yy, w zasadzie to ja tylko do rozsiewania nawozów mógłbym go używać. A wiosną, powiedzmy pierwszy wjazd z azotem w rzepak, to co też mogę sobie John Deere'em. Przecież on na początku nie, jak raz przejadę John Deere'em, ślady zrobię, to nic się wielkiego, wielkiego nie stanie. Tak samo z Kvernelandem na jęczmień jeździłem z rozsiewaczem, nie? Szerokie koła i co? Nie ma śladu, że ja John Deere'em jeździłem. Ostatnie jakieś zabiegi, nie wiem, ostatnia dawka azotu w pszenicę, czy tam jęczmień, czy cokolwiek, jakieś inne zboża. No to można do Władimirca podczepić. Tym bardziej, że mam te same oleje. Ja sobie do podnośnika zmieniłem olej, mam ten sam co w skrzyni w John Deere, więc mogę sobie przemieniać. John Deere Władimirec, John Deere Władimirec. I tak się zastanawiam, czy to ta sześćdziesiątka aż tak jest potrzebna. Jedynie co to do rumianku bardzo by się przydał taki drugi ciągnik lżejszy, bo jeden to z kosiarką rotacyjną, a drugi no to żeby tam z przyczepą, ewentualnie na zapas z kosiarką. Ale to też tak w sumie policzyć, patrzeć tylko na to, że tam o, z kosiarką rotacyjną czy coś, jakby coś się stało na, dla mniejszego ciągnika, to tam zawsze się znajdzie pomoc jakaś sąsiedzka i jakiś tam sąsiad by wykosił ten rumianek, jakby, nie wiem, u mnie się ciągnik na przykład Władimirec rozkrzaczył, nie?
Także tak naprawdę teraz w ten sposób rozmyślam, czy ta sześćdziesiątka aż tak mi jest potrzebna. Nawet jak mówię, przy tym rozsiewaniu nawozów yy, spali więcej mi ten John Deere, to ile on mi spali? Dwa litry zamiast półtora na hektar. Ale nie będę musiał płacić ubezpieczenia, przeglądu robić co dwa lata, wymiana olejów, to też to wszystko koszta, nie? Utrzymanie, smarowanie. A tak? Nie wiem. Dobra, zostawiam was z tym tematem. Ja ciągle tutaj analizuję, zastanawiam się, w co inwestować, jak rozwijać dalej gospodarstwo, chociaż y, rozwijanie tutaj za bardzo to nie przebiega aż tak w powierzchnię, bo z dzierżawami jest problem. Jeżeli ktoś jest z okolicy, a nie wie, czy dać ziemię w dzierżawę komuś, czy, czy temu, czy tamtemu, to możemy się dogadać, bo ludzie ze wsi też mnie oglądają. Pozdrawiam wszystkich. Ja tam nie lubię chodzić i napraszać, że e, słuchaj, daj no ziemię w dzierżawie, no błagam cię, no daj, nie? Ale są tu po prostu swoje układy, każdy z każdym trzyma i już do przodu jest dzierżawa ustalona. Ktoś tam robi, a po pięciu latach i tak już wie, komu dzierżawę odda, więc nawet nie ma co się wtrącać i robić z siebie, nie wiem, napalonego rolnika, który dawaj, dawaj, ja wszystko obrobię i cały świat założę, nie? No ale kilka hektarów można by przydzierżawić. Zaraz tutaj zrobię takie jeszcze poprzeczki. Robię talerzowanie, deszczu wlało. I tu, gdzie swoim kombajnem próbowałem dokosić, no nie wjadę talerzówką, bo tu już robiłem, znaczy wjechać zawsze można, tylko żeby później wyjechać stamtąd, nie? To jest najgorzej, to zawsze tak się yy, gada, śmieje, ale no nie, no tam o już się kopałem i zacząłem skręcać i niestety muszę to zostawić. I teraz jeszcze chciałem takie dopowiedzenie robić, że swoim kombajnem jak kosiłem, to nie dojeżdżałem tak jakby do końca, zostawiłem taki pół metra paseczek szerokości. No bo niestety tam jest taki dół, tu widzicie, że to pole jest tak, nagle tu jest taki uskok, nie? I nie chciałem, żeby mi wciągnęło koła, bo zobaczcie, tu woda stoi. No te pole jest znacznie niżej, tu na przykład wszystko wymokło. A ja jestem tak, no to trochę w lepszej sytuacji, chociaż o, też się kopią, proszę bardzo, już mieli kołami, tu też jechałem, to już, o, woda w kolei nie stoi. No. Tylko taką jako ciekawostkę.
Zrobię sobie to za krzakami teraz przód, tył, przód, tył. Ile się da, a reszta zostanie, no niestety, no taki mamy rok. To tak tylko w ramach pokazania, jak to wygląda. Wstawiam wam ten fragment. Bardzo oblepia talerzówkę błotem. No ale co jak co, tu bardzo ładną ziemię mamy, przynajmniej przez to, że jest niżej, nie? No to ta ziemia przez x lat nabrała swoich właściwości. Kiedyś podejrzewam, przed tym jak były tu robione melioracje, to ta część pola to w ogóle chyba może i pod wodą była, jako się w torf trochę to robiło, nie? Dobra. Takiego przejazdzik, przejeździk. W ogóle widzę, że deszcz zaczyna padać, także fajnie. No dobra. Tyle w tym odcinku, trzymajcie się, na razie wam i cześć.